Teraz jest to nawet dwie, sto, ponad dwieście potrafi być tych klatek. I bardzo łatwo podprogowo jest ludźmi manipulować i ludzi w ogóle zaprogramować, wrzucić programy, wrzucić właśnie takie wrzuty podprogowe, różnego rodzaju obrazy, ym, sugestie, autosugestie, właśnie takie negatywne programy i później ludziom z czegoś takiego się wyciągnąć, wydostać, to jest mega wyczyn. Szczególnie, że ja już też o tym wcześniej mówiłem, że jest bardzo duża hipnoza. Czy to jest w telewizji, ta hipnoza oczywiście przeniosła się też tutaj, a hipnoza ma na celu zawsze kontrolę populacji, kontrolę społeczeństwa, kontrolę człowieka, a kontroluje się oczywiście na strachu i wtedy, kiedy człowiek jest bardzo mocno poblokowany i przestaje myśleć. Czyli wtedy właśnie, kiedy jest brak uczuć, brak takiego logicznego myślenia i, i tak samodzielnej podejmowania decyzji. Wtedy właśnie stajemy się, można powiedzieć, że na em, takich usługach ciemności i, i, i właśnie tych ludzi. Czy sama, samo A I jest takim zagrożeniem?